Konieczność zapewnienia jej kontaktów z rówieśnikami prowadzi do oddania jej na wychowanie do świątyni Melitele w Ellander. Jej mistrzynią zostaje członkini Rady Czarodziejów Yennefer z Vengerbergu, prywatnie blisko związana z Geraltem z Rivii. Ciri, zabrana przez Yennefer do szkoły czarodziejek na wyspie Thanedd, jest świadkiem puczu zorganizowanego przez Vilgefortza, skąd udaje jej się uciec przez niestabilny, a przez to niebezpieczny portal wieży Mewy. Portal przenosi ją na pustynię Korat, gdzie niemal ginie z głodu i wycieńczenia. W przetrwaniu pomaga jej spotkany przez nią jednorożec Iłarakwax. Kiedy jej nowy przyjaciel zostaje ranny, Ciri, próbując mu pomóc, wyrzeka się swojej magicznej mocy, odzyskuje ją jednak później odnaleziona przez łowców niewolników, zwanych łapaczami, umyka im wraz z członkiem bandy szczurów, do których dołącza. Tam poznaje Mistle, rozbójniczkę, z którą wiąże się na stałe i której wyznaje miłość podczas pobytu w bandzie. Jest ona jedyną osobą, z którą Ciri utrzymuje regularne stosunki płciowe podczas trwania sagi. Nie powstrzymuje ją to jednak przed próbą zdradzenia Mistle z kupcem Hotspornem, do czego ostatecznie nie dochodzi ze względu na zgon mężczyzny. Zdarzenie to nie wywołuje u młodej rozbójniczki wyrzutów sumienia, tylko rozczarowanie. Wynika to z faktu, że pobyt w bandzie szczurów odmienia jej charakter. Ciri wyzbywa się oporów przed zabijaniem, życie traci wartość w jej oczach. W trakcie egzekucji szczurów dokonanej przez Bonharta Ciri zostaje oszczędzona, aby stać się gladiatorką łowcy głów doceniającego jej umiejętności. Po raz wtóry udaje jej się zbiec, mimo poważnych ran wielki wpływ na Ciri wywiera pobyt u Wizogoty, żyjącego na bagnach Pereplutu uczonego, wygnanego z Nilfgaardu za głoszone poglądy. Ów wiodący pustelnicze życie starzec odnalazł ją ranną i wykonując skomplikowaną operację uratował jej życie. Pod wpływem rozmów z nim, Ciri raz jeszcze przewartościowuje swój system wartości i dostrzega znaczenie empatii. Niewątpliwie, miesiąc odpoczynku w atmosferze ciepła i bezpieczeństwa pomógł jej pozbierać się emocjonalnie po ciężkich doświadczeniach minionych tygodni. Zbliżająca się obława zmusza ją do opuszczenia pustelni, w trakcie pościgu zabija prześladujących ją agentów nilfgaardzkiego wywiadu oraz znacząco przyczynia się do śmierci Rionsa. Ściga ją również Bonhart, z którym walka na ten moment przerasta możliwości Ciri. Udaje się jej osiągnąć Tor Zireael, mityczną wieżę jaskółki, o której myślano, że została zniszczona. Chroni ją najwyraźniej potężna elfia magia. Wieża okazuje się portalem, przez który, dzięki swym niesamowitym zdolnościom magicznym, Ciri ucieka do innego świata. Dowiaduje się, że była tam wyczekiwana przez elfy NL, które żądają od niej jej dziecka poczętego z ich królem. Według przepowiedni dziecko to, dzięki tak zwanemu genowi Lary, ma być potężną istotą władającą czasem i przestrzenią.
Ciri pragnie powrotu do swego świata, więc zgadza się, ale mimo wielokrotnych prób król nie jest w stanie dopełnić aktu. Po śmierci króla Ciri, wraz ze swoją wierną klaczą Kelpie, ucieka przy pomocy jednorożca, którego uratowała na pustyni Korat. Okazuje się, że Ciri również posiada potężną moc, która pozwala jej podróżować przez czasy i światy. Rozpaczliwie stara się trafić do swojego czasu i świata ścigana przez okrutnych czerwonych jeźdźców, elfich wojowników, w jej świecie nazywanych Dzikim Gonem. W końcu dzięki czarodziejkom z przyszłości Nimiu i Condwiramurs udaje jej się trafić do swojego świata. Trafia do ponurego zamczyska Stygga, gdzie Vilgefortz więzi Yennefer. Ciri zostaje uwolniona przez Geralta, który uwalnia też Yennefer i zabija wielkiego czarodzieja. Podjęła walkę z Bonhartem i go zabiła. Niestety wpada w ręce cesarza Nilfgaardu, Emhyra var Emreis, który zawsze usiłował ją schwytać. W rozmowie z Geraltem okazuje się, że cesarz to ojciec Ciri, Duny. Poruszony płaczem córki pozwala jej odejść wraz z Yennefer i Geraltem, sam zaś poślubia fałszywą Cirillę. Niedługo potem Geralt zostaje ciężko raniony podczas pogromu w Rivii, a próbująca mu pomóc Yennefer omal nie umiera z wyczerpania. Ciri używa swych sił po raz ostatni, ratując ich i odsyłając do innego świata, a sama przenosi się do Anglii z czasów króla Artura. Tam poznaje młodego rycerza Galahada, któremu opowiada swoją historię, a na koniec, czując do niego wzajemną fascynację i pożądanie, wyrusza z nim w kierunku zamku Camelot. Ciekawostki. Prawdopodobnie Lambert był jej głównym nauczycielem i wychowawcą w Kaer Morhen. Pierwszym potworem, którego zabiła Ciri, była wywerna uwięziona na pokaz w Gors Velen. Razem z bandą szczurów zażywała ona fistech, w wiedźmińskim świecie odpowiednik najprawdopodobniej kokainy. Ciri ma wytatuowaną dość amatorską metodą czerwoną różę w pachwinie tuż przy wzgórku łonowym. Zrobiła ją sobie podczas podróży z Hanzą szczurów. Identyczną miała jej dziewczyna Mistle, również w tym samym miejscu. W grze Wiedźmin 3 podczas pobytu w saunie, gdy gracz steruje Ciri, można wybrać opcję dialogową, wskazującą na to, że woli ona kobiety, co odnosi się do romansu z Mistle. Ciri zostaje również zapytana o swój tatuaż, można wówczas odpowiedzieć, że jest to pamiątka po kimś bliskim. W grze Wiedźmin 3 Dziki Gon Studio CD Projekt Red chciało zaimplementować pod koniec rozgrywki epizod, w którym Ciri walczyłaby, jeżdżąc na łyżwach. Miało to być nawiązanie do jednej ze scen z Wieży Jaskółki. Choć, jak stwierdzili deweloperzy, potyczka prezentowała się imponująco, stwierdzono, że wprowadzanie nowej mechaniki pod koniec gry może być problematyczne, a nawet nieco frustrujące dla części graczy. Ostatecznie zrezygnowano z tego rozwiązania.